Pomyślałam, że może wam to sprawi przyjemność, skoro jest koronawirus, no to pomyślałam, że nie tylko będą rady w grach, ale też będą różne ćwiczenia. Mm, takie W F. Okej. Temat naszego spotkania W F-owego e, będzie się nazywać życie. No bo będziemy tak jakby ćwiczyć życie, takie jakby ćwiczyć życie. Okej, możemy zaczynać. Start. Idziemy do sklepu, no bo musimy kupić chleb, no i wędlinę. Oczywiście z masełkiem. Wsiadamy na motor. Vrum, vrum. Jedziemy. Eee, na, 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 na. Jeżeli chcemy zahamować, no to musimy wyciągnąć dwa palce i zahamować. Jedną nogę wyciągnąć, żeby się zatrzymać o krawężnik. Dobra, jeszcze zaczynamy. Hamujemy. Dobra, wysiadamy, idziemy do sklepu. Kupujemy co trzeba. Wędlina, masło, no i jeszcze szynka. Nie, czy ja już brałem szynkę? Nie, jeszcze chleba nie zabrałam. Okej, dobra, proszę. dwadzieścia złotych. Wsadzamy wszystko do bagażnika i jedziemy dalej. Teraz musimy się zatrzymać i pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz zatrzymaliśmy, no bo był korek. Musimy się znowu rozpędzić. Uwaga, znowu hamujemy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, jesteśmy w domu. Wchodzimy do klatki. Klikamy kod. Pip, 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 pip. Otwieramy drzwi, zamykamy drzwi i jak najszybciej idziemy do góry. Szybko. Jak najszybciej. Robimy teraz tak jakby skip A. Zawracamy i znowu. Teraz skip C. Znowu skip A. Skip C. Jeszcze raz skip A. Ok, jesteśmy. Otwieramy drzwi. Jesteśmy w domu. Rozpakujemy zakupy.
Okej, siatkę składamy. Wkładamy. Okej. I teraz mama nam każe iść jeszcze jakieś owoce leśne mm, zebrać. No to wychodzimy, zamykamy drzwi i teraz idziemy w dół. Skip C. Skip A. Skip C. Skip A. Skip C. Okej, teraz wychodzimy i idziemy do lasu. Jak ładnie jest zielono. <gasps> Widzę dzika. Co mamy robić? Uciekać? Walczyć? A może sobie tak po prostu przejść? A może jeszcze się ukryć? Ja myślę, że najskuteczniejszym sposobem będzie się ukryć. Dobra, szybko chowamy się, dzik nas nie widzi. Okej, sp- sprawdzamy, czy dzika już nie ma. Jeszcze jest tam. Okej. Turlamy się, żeby dzik pomyślał, że jesteśmy listkami. Turlamy się. Okej, dobra, poszedł sobie. Możemy wstawać. Dobra. Wow, ile tam jest owoców! Szybko zbieram wszystko. Dun, dun. Dun, dun. Szybko, wszystko, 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 wszystko. O, o, wilk. Oj. Chyba się musimy znowu ukryć. Dobra, udajemy, że jesteśmy drzewem. Wchłaniamy się w coś i nas teraz nie ma. Poszedł sobie. Nie, jeszcze tam jest. Okej. Teraz musimy iść powolutku, bo już jest noc, dlatego chodzimy na paluszkach. Okej, szybko idziemy do... <gasps> Chyba zaszeleściłem. Dobra, nie możemy dotknąć liści, a są wszędzie kubki. Dobra, szybko idziemy. Teraz szybko uciekamy. O, o, wysypały nam się jagódki. Dobra, zbieramy je. Jeszcze malinki? Ile tych owoców? Dobra, pozbierajmy je w takim razie. Okej. Teraz idziemy sobie lepiej wolniutkim spacerem, żeby, żeby nam jednak nie wypadły te owocki. Dlatego sobie idziemy powolnym spacerem.
Wchodzimy, klikamy kod, pip, pip, pip. Teraz powolutku wchodzimy, żeby nikogo nie obudzić. Powolutku. Powolutku. Teraz robimy cały czas skip A. Dobra. Cii, cichutko. Jeszcze jeden raz. I okej, jesteśmy. Teraz cichutko otwieramy. Wchodzimy, zamykamy, odkładamy owocki. No i teraz robimy pyszny kompocik. Zabieramy mikser. Wszystko, wszystkie owocki wsypujemy do miski. Ok, miskę wkładamy do miksera i włączamy mikser. Ok, mamy już taką jakby gniotek. Dobra. Wkładamy wszystko do drugiej miski i teraz będziemy dodawać różne dodatki. Raz soli, raz pieprzu, raz cukru. No to nam powstał jakiś dym. Czy my jesteśmy chemikami? Nie wiem, ale spróbujmy jeszcze raz. Może teraz odwrotnie. Raz cukrów, raz pieprzu, raz soli. Teraz wszystko wymieszamy. Zabieram mis, znaczy łyżkę i kręcimy, kręcimy jak najszybciej, jak tylko szybko umiemy. A, uh, już. Mm. Mamy fajną taką masę. A może zrobimy placki? Dobra, wyciągamy patelnię i będziemy smażyć. Wszystko wylewamy, oleju dodamy i uwaga, tak jak to pizzę się robi, tylko my teraz zrobimy tak placki. Podrzucamy, placki się kręcą. Jeszcze raz, placki się kręcą. Jeszcze raz, placki się kręcą. Jeszcze raz, placki się kręcą. O, dobra, usmażyły się już. Teraz spróbujemy te placki. Musimy pokroić. Ciach, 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 ciach.
Okej. Teraz zabieramy. Ale kurczę, jeszcze nie dodaliśmy tam truskawek. Dobra, musimy jeszcze dodać. Zabieramy cały kosz truskawek i wszystko, wszystko wysypujemy na nasze placki. Wszystko. Niech będzie takie słodkie, jak się tylko zamarzy. Dobra, teraz jemy. Tak ugryzłem, że aż na mnie sok z truskawek poleciał tak, że jestem teraz cały czerwony. Nie wiem, czy widzicie. <laughs> Napiszcie w komentarzach, czy wy też jesteście tacy czerwoni. Okej. Musimy to dokończyć. Dobra. Talerzyk dać do zlewu i umyć. Teraz będziemy szorować. Myjemy, myjemy. Myjemy, myjemy. Okej. Dobra, nasz talerzyk jest już gotowy. Ale teraz chyba musimy jeszcze umyć zęby i spać. Hmm. Bo i bym zapomniał o umyciu swojej buzi. Dobra, go najpierw myjemy buzię. Pa. Teraz się kładę do wanny i się myję. Myjemy się, myjemy się, nogi też, palce też. O. Dobra, umyłem się. Przebieram się teraz w piżamę i mogę iść spać. Wy też może idźcie już spać. Ja już się położę. Pa! Mm, jest już ranek. Musimy zjeść śniadanko. Dobra. Wcinamy sobie i musimy jechać do pracy. Przecież was tak tutaj nie zostawię, że ja se pojadę do pracy, a wy będziecie tutaj patrzeć na moją chałupę. Musimy się już chyba pożegnać. Pa! Pa!